Tomasz Mikołajczak po meczu ze Skrą Częstochowa. Najważniejsza informacja jest taka, wygrywamy i odczarowujemy w końcu tę Skrę.
Tak, zgadza się. Najważniejszy cel przedmeczowy osiągnięty, <coughs> czyli 3 punkty, na pewno ciężkie spotkanie, aczkolwiek myślę, że bardzo dobra pierwsza połowa w naszym wykonaniu, praktycznie pod kontrolą, cały czas wysoki pressing, dużo odbiorów piłki w środku pola, parę sytuacji strzeleckich i szkoda, że nie wpadła druga bramka po przerwie, no już troszkę ten mecz nam się, tak można powiedzieć, wymknął spod kontroli, gdzieś Skra przejęła inicjatywę, ale bardzo mądrze się broniliśmy, do tego bramka ze stałego fragmentu i kontrola, myślę, że taka pełna do końca spotkania.
Ale jednak doceniam twoją prawdomówność jak zawsze. Rozmawialiśmy w trakcie sparingów, ja nie strzelam, spokojnie przyjdzie liga, będzie moment na te gole. No i proszę bardzo, kto strzela pierwszego gola? Tomasz Mikołajczak.
No tak, coś trzeba mówić, jak się nie strzela bramek, nie? Że zostawiamy amunicję na ligę. No nie, no cieszę się bardzo, że rozpocząłem tą rundę od bramki, ale muszę tutaj oddać słowa uznania dla Szyliego, że naprawdę takie ciasteczko dorzucił, no że każdy to by musiał skończyć, kto by był na moim miejscu. Cieszę się, że ja się tam znalazłem i dobrze rozpoczynamy rundę i oby tak dalej.
Choć poznałem tutaj historię, Andrzej Borowski był na meczu i zdradził, że rozmawiał z tobą przed meczem i mówił, że jak on będzie na meczu, to też urwiesz, prawda?
Tak, zgadza się, z Andrzejem mamy bardzo dobry kontakt, często ze sobą rozmawiamy i kiedy Andrzej jest na meczu, to myślę, że w 90% zawsze tą bramkę strzelam, więc chcę mu podziękować, że dzisiaj w taką zimną pogodę zdecydował się tutaj przyjść na mecz, wesprzeć nas i mnie też, bo tak jak mówię, mamy bardzo dobry kontakt i gdzieś tam razem się wspieramy cały czas.
Dziękuję.
Dzięki.